A ja wspierającym byłem u ciebie, dawaj. <laughs> Kurwa, zimno na tym dworze jebanym.
A u nas ciepło, tutaj wiesz, fale, słoneczko.
<laughs> Weź.
<laughs>
W Fortnite chyba.
W sumie tak.
Coś tutaj, ten, o, o. O.
To się opłaca robić, bo wtedy dostajesz lód.
Lód?
No. No dzisiaj środa.
Boże. Peter zmień dealera, ewidentnie.
O, kogo my tu mamy?
Na pewno, na pewno są.
E, no sam, sam, nie inaczej.
Dobrze.
E, ty tam widzę przeciwników niszczysz. Siejesz postrach.
Jednego miał.
No full tryhard. Chłopie- Chłopaki robią.
No jak?
A myślałem, że Fortnite to spokojna gra, a nie <laughs> do tryhard.
Nie, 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 widzisz, tutaj jest ekipa, która chce cały czas wygrywać. No i dobrze, no.
Fuck, fuck i spokojnie.
Akurat podnoszą.
Spokojnie, to tylko gra. Chłopaki.
O.
O, ktoś mnie w plecy ładuje.
Obici, obici są.
Tak.
Peter, dymają cię od tyłu.
Te... No... Próbował typ, ale dostał.
Nie, trzydzieści trzy lata będę miał za parę miesięcy.
Ja mam dwadzieścia dopiero.
Za parę. W tym, trzydziestego pierwszego stycznia.
Daniel jest skupiony na rozgrywce. To wcale nie jest tak, że go wywaliło.
Nie, Danielu. O. Wszystko twoja wina, Peter. Widzisz?
Strzelają.
Jak się
To są
Skąd?
turlikają.
pomówienia.
Dobra. Wow, wow.
Typy.
Jestem, jestem, tylko nie chcę im przeszkadzać.
Tak.
Leży?
O.
Peter, on, Peter, on tam umiera, Daniel w sensie.
Możliwe, Daniel, możliwe, że umiera, no. Nic na to nie poradzę, no.
Nie przejmujesz się? Nie przejmujesz się?
Wiesz jak jest, no. To umrze, ten umrze i trudno.
<laughs> Ja wiem.
Tu jest typ za kamieniem.
Kraka ma? To jest Nigel sto dziewiętnaście.
Uciekamy, uciekamy, tam, tam jest za grubo, nie?
Ej, ale to jest Nigel. To pokonajmy Nigela.
<laughs> Niger.
Został.
Nie, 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 Nigel.
Nigel?
Be, nie mylimy.
<laughs>
Bo to niebezpieczne.
Wow, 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 wow. Cała ekipa mnie tam położyła.
Masz szczęście, że streama nie masz akurat. <laughs> Ty daj mi ktoś streama, jeśli może.
Ale w sensie... A, że tu od nas?
Na Discordzie.
No ja nie mogę niestety. Nie, internet nie...
A jest ktoś, kto by mógł mi dać?
Ciężko mi powiedzieć. Musisz się tutaj chłopaków pytać.
Ja na telefonie.
A, no to chunia.
Tu jest typ też.
Leży. W tym krzaku chyba siedzi Piotrek.
Ta. Nigel leży.
Na plecach, na plecach mamy.
Peter, nie wiedziałem, że jesteś rasistą.
Dobyłem Nigela.
Biedny Nickel.
O nie! Kurde.
Oj, co się stanęło?
Tam się już za gorąco robi, to...
Kurde, myślałem, że się uda.
Tam chłop pobity. A, bo ja teraz do was komentuję, tak?
Tak.
No.
Siema.
Siema.
No.
Ej, panowie, puszczę wam bardzo fajną piosenkę wigilijną.
Nie, nie. Dostaniesz bana w tym momencie, bo ja teraz jestem sam i jak
Siema Sigma.
Co?
mi przeszkodzisz
Ale gdzie sam?
w grze.
A, no to dobra, to trzeba było od razu gadać. To później kończ.
Leży jeden.
To jest, kurde!
Jest!
Udało się.
Uuu!
Brawo, Peter. Następny mecz czy do lobby?
Zrzuciłem wszystko! U siebie.
Chyba do lobby, bo...
Zrzuciłem wszystko <laughs> z tych emocji przez przypadek.
To do lobby.